Pole podstawy ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe 8 cm2. Ściany boczne są trójkątami równoramiennymi. To oczywiście jest jasne, no bo skoro ostrosłup jest prawidłowy, to znaczy, że ściany są zawsze trójkątami równoramiennymi. Trójkątami równoramiennymi o kącie między ramionami 30 stopni. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Czyli zacznę od krawędzi podstawy. Jeżeli pole podstawy jest równe 8, to mam pierwiastek z 8, czyli 2 pierwiastki z 2 i kąt między ramionami w trójkącie równoramiennym ma miarę 30 stopni. Mam wyliczyć pole całkowite, to jest pole podstawy, czyli 8, to już mam, plus, no i teraz tak, mam kilka wzorów na pole trójkąta. Najlepiej chyba będzie skorzystać ze wzoru 1 druga bok razy bok razy sinus kąta zawartego między nimi, czyli mam cztery takie same trójkąty, 1 druga b razy b razy sinus 30 stopni, czyli to jest 8 plus czwórkę i dwójkę mogę skrócić, czyli 2b kwadrat razy sinus 30 stopni jest 1 druga, czyli to jest 8 plus b kwadrat. Dwójki się skracają. Czyli zadanie polega tak naprawdę na wyznaczeniu długości krawędzi b. Gdyby ktoś to próbował robić ze wzoru a razy h przez 2, no to jeszcze musi wyliczyć wysokość. A ja tutaj za chwilę mogę wykorzystać twierdzenie Pitagorasa i nawet nie będę musiał b wyznaczać, nie Pitagorasa, tylko twierdzenie kosinusów, nawet nie będę musiał b wyznaczać, bo od razu ze wzoru powinienem mieć b kwadrat. Czyli w tym trójkącie tutaj ściana boczna, twierdzenie kosinusów. Bok leżący naprzeciw kąta do kwadratu to jest suma kwadratów pozostałych boków pomniejszone o podwojony iloczyn tych boków przez kosinus kąta zawartego między nimi. Czyli 8 to jest 2b kwadrat odjąć 2b kwadrat razy pierwiastek z 3 przez 2, czyli 8, tutaj dwójki mogę skrócić, b kwadrat przed nawias, 2 odjąć pierwiastek z 3, dzielę przez to 2 minus pierwiastek z 3, uwalniam od niewymierności, czyli 2 plus pierwiastek z 3, 2 plus pierwiastek z 3, czyli 8, 2 plus pierwiastek z 3 przez 4 odjąć 3, wzór skróconego mnożenia, czyli jest 16 plus 8 pierwiastków z 3.
No i to podstawiam do tego wzoru, tutaj na czerwono podkreślę pole całkowite, czyli dalej pole całkowite to jest 8 plus b kwadrat, czyli 8 plus 16 plus 8 pierwiastków z 3, czyli 24 plus 8 pierwiastków z 3. No jakby ktoś chciał jeszcze wyłączyć przed nawias, to można 8, 3 plus pierwiastek z 3 centymetrów kwadratowych.